Jak już pewnie z tytułu wiecie, dzisiaj zamiast jednego odcinka omawiane będą aż dwa. Za tydzień zresztą też. No ale w takim razie nie traćmy już czasu i przejdźmy do...
Przywracanie systemu.
czyli epizodu numer dwanaście sezonu oczywiście osiem. W mieście ludu Zuzy bracia robią urbex dawnych ludzkich budowli, bo Finn chce poznać historię swojej rasy, natomiast Jake ma trochę bardziej specyficzne powody.
Od dawna nie rzucono na mnie klątwy.
Początkowo jest cicho, ale to tylko chwilowe.
Do mnie złe demony, dajcie mi nauczkę!
Z ziemi wychodzi wielkie wiertło, a jego kierowcą okazuje się być robotyczny Tiffany. Cała czwórka wchodzi na pokład, a Zuzie coś odwala.
Sekwencja otwierania przyjęta.
Otwiera wielki kokon, w którym siedzi impostor.
Jestem doktor Fuj.
Doktor Chuj znaczy fuj. Oprowadza gości po statku, jednocześnie śpiewając o ewolucji. Docierają do pokoju z hybrydami, a Zuza wydaje się nimi aż nadto zainteresowana. Bracia natrafiają na czasomisia i jego akurat polecam zapamiętać, kto oglądał cały serial wie dlaczego. Skorp wiewiórka chce ich przed czymś ostrzec, ale impostor szybko ich stamtąd zabiera. W nagrodę za bycie dobrymi turystami cała trójka dostaje lizaki, a fuj się przed nimi rozbiera.
Jesteś człowiekiem?
Co prawda takim z cyberpunka, ale tak Finn. Można powiedzieć, że to człowiek. Okazuje się, że lizaki były zatrute, goście zostają sparaliżowani i teraz moje porównanie stroju cyborga do impostora nabrało mega sensu. Chuj wspomina o jakiejś wyspie oraz innych ludziach. Odkrywa, że Zuza ma już implant.
Zaraz, jesteś jedną z...
Zuza bierze braci i zaczyna uciekać ze statku, mówiąc, że z jakiegoś powodu zna jego rozkład. Tiffany przeciwstawia się Fuj, a trio wykorzystuje powstałą furtkę, by uciec ze statku. Maszyna ponownie się zakopuje, ale hybrydom też udało się uciec.
Olbrzymi węgorz. Płynący wprost do Królestwa Słodyczy.
Tu odcinek się kończy. Jednak podsumowanie zostawmy na koniec, a na razie zajmijmy się drugim odcinkiem.
Restart.
Z powrotem na powierzchni trio nieudolnie próbuje zatrzymać węgorza.
Jaba daba daba daba.
Niebezpieczeństwo zażegnane, ale porażenie prądem sprawiło, że implant Zuzy się uaktywnił. Niczym robot recytuje swoje rozkazy i uznaje Fina za cel.
Cel unieruchomiony z powodzeniem.
Po przybyciu balonowej i jej zastępu jetpackowych słodyczan Zuza wciąga zdobycz w głąb lasu. K B udaje się odbić Mertensa, ale porywaczka nie daje za wygraną. Pochłania energię z ataku gwardzisty i zmienia się w groteskowe monstrum. Spawnuje się Roboblok, który z wygnania nareszcie wraca do Słodkiego Królestwa, ale równie szybko jak wrócił, tak i również ginie.
Jaba daba daba daba.
Zuza ponownie łapie Fina i zabiera go na plażę, gdzie wpada wkurwiony Jake. Bracia łączą siły i jako powracający w wielkim stylu Jake Suit spuszczają Zuzie w pierdol.
Odebrano sygnał. Proszę o transport.
Jednak nie udaje im się uniknąć kotwicy i Jake zostaje zmiażdżony.
Jaba daba daba daba.
Finn daje radę zniszczyć implant i Zuza odzyskuje nad sobą panowanie, nie robi tego jednak miecz traw, który praktycznie ją zabija. Gdy Finn przeciwstawia się ostrzu, pnącze zaczyna uwijać się na mieczu Finnie, gdzie przez chwilę widać do niedawna martwego Mertensa oraz coś, a ręka traw przestaje istnieć i Finn znowu zostaje z kikutem. Z połączenia mieczy powstaje masa, która momentalnie przeradza się w humanoidalną istotę. I takim cliffhangerem kończy się drugi odcinek, a zarazem dzisiejsze omówienie. Pora to wszystko jakoś podsumować. Na początku zauważcie, jak karty tytułowe obu odcinków są do siebie podobne. W ogóle te epizody to jeden wielki festiwal powrotów. Wraca Zuza, Tiffany, a nawet Roboblock, który jednak mógłby pożyć trochę dłużej. Fuj była doktorem na jakiejś wyspie zamieszkałej przez ludzi, a jej praca polegała głównie na doczepianiu im implantów, takich jak ten, który ma Zuza. Tylko właśnie, numer seryjny tego wszczepu wręcz zszokował doktor, a dodatkowo Zuza dzięki niemu znała topografię wiertła. O co tu właściwie chodzi? Czyżby Zuza tylko udawała taką głupią? A może to ten implant wymazał jej pamięć, zostawiając tylko szczątkowe wspomnienia? Co aktywował ten sygnał z komputera? Impostorowy cyborg pochodzi z wyspy zamieszkanej przez ludzi. Czyżby wbrew dotychczasowym informacjom Finn, Zuza, Betty i Szymon nie byli jedynymi ludźmi w krainie O? Miecz Traf od zawsze prezentował autonomię, ale nigdy w aż takim stopniu jak teraz. No dosłownie, sam postanowił się aktywować, chciał zabić Zuzę, przeciwstawił się Finnowi, a nawet odłączył się od niego, tym samym łamiąc klątwę i połączył się ze skorupą miecza Finna, tworząc samodzielny byt. Tylko pytanie brzmi, co teraz? Z Zuzą? Z mieczem traw? Z Jake'iem i przede wszystkim z Finnem, który dopiero co stracił jeden miecz i mentalną część siebie, a teraz drugi miecz i fizyczną część siebie. Odpowiedzi zaczniemy poznawać już niedługo, a na razie to tyle. Dzięki. Cześć!